Cześć. Dawno mnie nie było. Tak naprawdę jakby cały czas nacisk i wszelką energię skupiamy na naszym drugim projekcie, czyli na projekcie Stowarzyszenie Śladami Historii. Natomiast w dniu dzisiejszym postanowiłem wyjść w teren, nagrać krótki materiał. Tak naprawdę piękny teren. Zawsze mnie ciekawił, zawsze mi się podobało to ukształtowanie właśnie tutaj, te górki, zagłębienia. Może trochę bardziej wyjście w teren pod kątem oderwania od tej rzeczywistości, która obecnie się, tak naprawdę wydarzenia, które obecnie się dzieją za naszą wschodnią granicą. Więc może tak trochę po to, aczkolwiek nie jestem tutaj zupełnie bez celu, bo gdzieś na tym terenie kiedyś znajdowała się jakaś osada i podobno są jeszcze jakieś piwnice, pozostałości właśnie po bytowaniu kiedyś tutaj ludzi. Także spróbujemy dzisiaj ten teren jakby spenetrować i zobaczyć, co się uda tutaj znaleźć. Także zapraszam ze mną.
Tak naprawdę wszędzie widać skutki ostatnich wichur, które przeszły przez tak naprawdę cały kraj. Między innymi właśnie przewrócone drzewa czy zawieszone, na które tak naprawdę trzeba najbardziej uważać, żeby zwyczajnie nie spadło nam na głowę, kiedy pod nim przechodzimy. Także jak idziecie do lasu, to zwracajcie na to uwagę. Zwłaszcza teraz w tym okresie, gdzie tak naprawdę te prace leśne jeszcze nie zostały zakończone i teren nie został uporządkowany właśnie po tak naprawdę kilkudniowych wichurach, które ostatnio przetoczyły się przez Polskę. Jak miałbym obstawiać, to obstawiałbym właśnie na tą lokalizację. Widać tutaj pozostałości cegieł, gruzu, no i ta nierówność terenu, która ewidentnie jest nienaturalną. Myślę, że to właśnie tutaj jest to domostwo, stało to domostwo, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Natomiast nigdzie nie widzę tutaj wejścia do piwnicy. Być może zwyczajnie została już zarwana, zasypana. I tyle. Idziemy dalej.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get
Wystarczyło dojść do pierwszej gruntowej drogi, która biegnie właśnie przez ten piękny las pagórkowaty.
żeby znowu zderzyć się z brutalną rzeczywistością i zobaczyć, w jak skrajnie nieodpowiedzialny sposób postępujemy. No nie wszyscy, aczkolwiek dalej niektórzy z nas postępują zupełnie nie dbając o to, jak ten świat, który nas otacza, wygląda. Tak naprawdę obstawiam, że zrobili to ludzie, którzy na co dzień tą drogą zwyczajnie dojeżdżają gdzieś tam do swoich domostw.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring.
W tym momencie kończymy ten odcinek. <clears throat> W zasadzie nic z nim się nie wydarzyło, aczkolwiek chodziłem po tym lesie prawie 2 godziny i jakoś mi się lepiej zrobiło, tak naprawdę jakoś tak na chwilę się wyłączyłem od tego wszystkiego, od tego ciągłego oglądania wiadomości związanych z tym, co dzieje się za naszą granicą, więc Wam również polecam wyjście gdzieś tam w teren, niekoniecznie do lasu, po prostu wyjść na chwilę, zapomnieć i myśleć o czymś innym. Trzymajcie się, cześć!